Pamiętam, że mniej więcej od roku 2010 roku zaczęliśmy w branży rozmawiać o tym, że brakuje nam reprezentacji, brakuje reprezentacji compliance, funkcji compliance, funkcji AML. No i tak od rozmów w 2011 roku podjęliśmy jakieś działania zmierzające właśnie do zbudowania tej struktury. Zbudowaliśmy tą strukturę oddolnie, czyli spotkaliśmy się któregoś dnia tutaj w jednym z warszawskich biur. Spodziewaliśmy się kilkunastu osób. Na pierwsze spotkanie przyszło 46 osób, także odzew z rynku był bardzo duży. W tym momencie tak naprawdę zdaliśmy sobie sprawę, że potrzeba na rynku jest znacząca, że brakuje tej reprezentacji i od tego momentu podjęliśmy kroki w celu właśnie no, stworzenia stowarzyszenia i tych podwalin pod dzisiejsze konferencje, pod dzisiejsze działania. Myślę, że jednym z głównych celów jest stowarzyszenie tak naprawdę naszej branży, czyli członków działów albo pracowników działów compliance w instytucjach finansowych i regulowanych oraz działów zapobiegania praniu pieniędzy. To było głównym założeniem naszym, kiedy zakładaliśmy stowarzyszenie. Teraz tak też mocno rozwijamy się wiedzowo, czyli prowadzimy jakieś konferencje właśnie tego typu jak dzisiejsza, wprowadzamy też certyfikaty na rynek polski, to na dwóch płaszczyznach. Jedno to są rozpoznane certyfikaty ICA, rozpoznawane międzynarodowo, a drugi to jest bardziej lokalne, krajowe, które będziemy też rozwijać prawdopodobnie w przyszłym roku. I to jest na pewno bardzo, bardzo duża rola stowarzyszenia. Widzimy w tym bardzo dużą rolę stowarzyszenia, żeby rozwijać wiedzę. Ponadto też chcemy budować platformę porozumienia albo platformę kontaktu z regulatorami i z Ministerstwem Finansów tak samo. Bardzo często jest tak, że nie ma kto powiedzieć trudnych kwestii w stronę regulatora ze względu na to, że no, to są podmioty regulowane mimo wszystko. Myślę, że jedną z głównych korzyści jest zebranie ludzi z branży, żeby znowu wymienili się tą informacją bieżącą, poznali się, porozmawiali o problemach bieżących, ale myślę, że też jest bardzo łatwo stworzyć dla nich odpowiednie, czy to konferencje, czy to szkolenia. Wtedy nie mówimy już o jakiejś tam, nie wiem, X określonej grupie osób docelowych, tylko mówimy o wiadomo, z kim będziemy rozmawiać, wiadomo kto, jakie są zainteresowania, jakie są problemy, jakie są bolączki tej grupy. No i w ten sposób jest dużo, dużo łatwiej, że tak powiem, z tą informacją dotrzeć.
Myślę, że compliance i działy zapobiegania praniu pieniędzy, AML, mają bardzo istotną rolę w organizacji. No, że tak powiem, są forpocztą regulatora odrobinę w instytucjach regulowanych, czyli przekładają te wymogi regulacyjne na wymogi organizacyjne i też monitorują ich wdrożenie. No, spektrum, że tak powiem, działań jest znaczące, zależy też, o jakiej organizacji mówimy, ale przeważnie są to właśnie jakieś regulacje, czy to zapobieganie praniu pieniędzy. Też jest bardzo ważne, żeby pod tym względem dostrzec te działy jako uczestników rynku i odrobinę zapobieganie, że tak powiem, bo etyka jest bardzo ważnym aspektem, o czym zresztą będzie mowa podczas konferencji. Etyka jest bardzo ważnym aspektem działów compliance, czyli oceniane, czy działalność, nawet jeżeli jest zgodna z prawem, jest etyczna. Ponadto banki no, spełniają, że tak powiem, no, budują zaufanie społeczne i też wykonują pewne działania związane z tym, czyli na przykład zapobieganie praniu pieniędzy. Większość mimo wszystko tych grup przestępczych działających na rynku światowym, na rynku polskim, w którymś momencie chcą wprowadzić do obiegu, legalizując te środki. Po to są te działy przeciwdziałania praniu pieniędzy, żeby zapobiegać, że tak powiem, tej legalizacji. Żeby zapobiegać, żeby to się nie wydarzyło i żeby to generalnie nie miało miejsca na co dzień. Bo pranie pieniędzy tak naprawdę ma skutki dosyć no, w pewien sposób tragiczne dla konkurencyjności rynku. Dla podmiotów, które nie robią, znaczy działają zgodnie z prawem i które muszą konkurować z podmiotami, które nie działają zgodnie z prawem. Także działy compliance i AML starają się zapobiegać i starają się balansować z jednej strony działalność tych instytucji finansowych, a z drugiej strony odrobinę stabilizować rynek. Spektrum jest bardzo duże i to raczej się nie patrzy na produkty finansowe, które są wykorzystywane, bardziej na trendy, które są wykorzystywane, albo sposoby wprowadzania, że tak powiem, tego do instytucji finansowych, bo widzimy, że na przykład małe kwoty, które są przelewane, albo duże kwoty, które nagle przelewane są niezgodnie z dotychczasowym trendem na koncie klienta. W tym momencie wiadomo, że coś się tam dzieje, trzeba się przyjrzeć, trzeba zobaczyć, powiązać to z innymi różnymi rzeczami. Także spektrum jest ogromne, spektrum jest, znaczy, no, kreatywność jest bardzo duża i właśnie dzisiaj rozmawialiśmy też między innymi o Bitcoinie, który wzmógł bardzo dużą dyskusję, bo tak naprawdę jest to produkt, który jest nowy i który jest odrobinę poza rynkiem finansowym, który tak naprawdę może być używany no, w dowolny sposób również do celów prania pieniędzy. Także trzeba pamiętać o tym, że banki stoją na straży bardzo dużej legalizacji tych środków.
Bardzo często działy compliance są odpowiedzialne za dane klientów i, no, że tak powiem, dane klientów to jest bardzo, po raz kolejny, bardzo szerokie spektrum i bardzo ten zakres wykorzystywania danych jest różny i compliance patrzy na całą plejadę przeważnie tych działań związanych z danymi osobowymi klienta. No i patrzy przeważnie, chodzi o to, żeby zapewnić, że te dane nie są wykorzystywane niezgodnie z prawem albo niezgodnie z ich przeznaczeniem.